Na długo przed początkiem czasu pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył krainę Ninjago za pomocą czterech broni żywiołów. Po jego śmierci broń postanowił zdobyć zły lord.
Mleko.
Wówczas ja, Sensei Wu, jego znalazłem czterech ninja zdolnych jej bronić.
Mleko. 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 Mleko.
Ninjago, mistrzowie Spinjitzu. Atak węży.
O kurwa!
O rany, widzieliście ten świetny ruch?
Wspaniale, zaraz tylko na...
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Już!
Kurwa, no nie.
Co?
Gramy 3 godziny!
Umknął przez mroczny portal, w każdej chwili może powrócić, by odszukać złotą broń Spinjitzu.
Lecz mistrzu Wu, od tamtego czasu w Ninjago zapanował pokój.
Mleko.
Nic robić, więc siedzimy tu.
Potrenujemy jutro.
Nie odkładaj czegoś, co możesz zrobić dziś.
Cóż, miałem zjeść jutro, ale skoro tak mówisz.
Mleko.
Użyłeś, trenujcie, aby osiągnąć możliwości.
Mleko. Mleko.
Może jak stworzyliśmy tornado kreacji? Pamiętam, że dali...
Mleko.
Sami jeszcze nawet nie wiecie, do czego jesteście zdolni. Macie do odkrycia tak wiele tajemnic. Nie rozumiecie nawet, jak niezwykłą moc kryje wasza złota broń.
Chcecie zobaczyć jej moc? To patrzcie!
Dobrze.
Spokojnie, mistrzu. Gdy Garmadon powróci, damy radę.
Uwaga, Lord Garmadon powrócił! Zauważono go przy wiosce Jamalakai!
O kurwa!
Dzięki.
Szybko!
Dobra!
Oto ja! Lloyd Garmadon! Żądam wszystkich słodyczy w tej wiosce! I to już!
Lloyd Garmadon?
O kurwa!